Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pavkoo, to jest FIFA piętnaście Kariera Menadżera. Oczywiście wraca na mój kanał Kariera Menadżera takim troszkę nietypowym klubem i nietypową ligą, bo jak możecie zauważyć, e, będziemy grali Bazyleą. E, Postanowiłem, że zagram tym klubem, e, ponieważ tam ligi angielskie i inne ligi są już na YouTubie, a, a tej ligi po prostu nie ma. Może jest, no nie wiem, nawet nie sprawdzałem. Ale w sumie pomyślałem, bo jak widzicie, bardzo fajny skład ma Bazylea tutaj. Oczywiście te mecze y, będą grane, na pewno te najważniejsze, a tak to kariera będzie symulowana. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście to wraca na mój kanał, ta cała FIFA, więc y, tutaj mamy Samuela, tego z... On kiedyś grał w Interze Mediolan, ale my sobie tutaj damy Suchego, a Samuela damy sobie na ławeczkę. Mm, tutaj zmienimy, bo widzę, że Traore jest lepszy, więc damy Traore. Waclik oczywiście w pierwszym składzie. Yy, kogo my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze napastnika, który jest lepszy od tego. Ale i tak, i tak na pewno kogoś kupimy do składu. Tutaj środek yy, pomocy jest Zufi, on może się rozwinąć. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście, tak więc y, przejdziemy sobie może do zakupu jakiegoś zawodnika. Tu widzę, że chcą mi jakiegoś wcisnąć Fra-, y, Francuza, chciałem powiedzieć. No tak, Francuza. Z, y, chyba to jest Zurich, tak? Nie, tak, Zurich to jest. Gras, y, Grasshopper Zurich. Ale ja sobie zobaczę, bo gram Lechem Poznań, karierę tak sobie. I tam widziałem, że y, Duncana Watmora y, ma, ma Bayern i on ma tam s-, bardzo spory overall, więc ja spróbuję o tego zawodnika powalczyć, bo on jest tani, zobaczcie, on jest tani, ale on podobno jest zgliczowany, więc ja postaram się tutaj y, wyłożyć za niego, nie, to są miliony, a on jest warty tysiące, więc y, cofnijmy tu. Tak, chyba tyle wystarczy. No i spróbujemy go sprowadzić, bo on się nam, y, na pewno powinien rozwinąć. Y, I przejdźmy sobie tutaj dalej do pierwszego za chwilę meczu. Mm, jestem skłonny zaoferować więcej lightowo. Ja mam dam nawet milion. A se maj, miejcie ten milion, y, bo mnie to mnie naprawdę stać na tego zawodnika.
E, Puchar Mistrzów. E, czekamy, mamy nadzieję, że dotrzemy do fazy pucharowej. Spoko, no postaram się. No i oczywiście pierwszy mecz towarzyski, symulujemy go. E, zobaczmy, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie. E, oczywiście wygrywamy trzy do jednego, Embolo dwie bramki i El Neny z ławki, który wszedł za Delgado, strzelił sobie tutaj brameczkę. Jest git, y, kolejny tutaj mecz chyba towarzyski. Prowadzenie kadry. To nie, to mnie nie interesuje. Chłopie, ty powinieneś zarabiać więcej kasy. A nie tam jakieś marne, marne pieniądze, jak ty się rozwinąłeś w Bayernie. To ja ci daję kluczowego i, i ty zawitasz w moim składzie. Akurat prawego pomocnika jakiegoś szukam, więc powinien mi się przydać. Kolejny mecz towarzyski, który symulujemy. Z Junior F C, to jest chyba drużyna z Kolumbii. No i wygrywamy jeden do zera. Strzelcem bramki w piętnastej minucie jest Delgado. I przechodzimy dalej. Kolejny mecz, tym razem z Millwall. E, co, ja nie umiem ci zapewnić nic? Dobra, chopie, dwadzieścia tysięcy i ty wbijasz do mojego składu. Bo ja cię, chłopie, chcę. Ja cię chcę do składu i, i tyle. Masz tym razem przejść. Ach. Nowa propozycja. Kurde, no i co ja mam, co ja mam zrobić, yy, skoro dam jeszcze mu trzydzieści tysięcy, zobaczymy, czy, czy będzie chciał przyjść na dwa lata i kluczowego. Naprawdę, ten zawodnik, yy, w Bayernie się rozwinął i, i myślę, że u mnie też się rozwinie. A tymczasem, yy, zagramy sobie mecz z Millwall, yy, z ligi angielskiej. Zobaczymy jak tym razem. No i oczywiście wygraliśmy trzy do zera. Dwie bramki Szar, jedną Embolo. Trzy zmiany w zespole. No i za chwilę, za momencik będzie pierwszy mecz. Yy, pierwszy mecz, yy, ligowy. Yy, P S. Kurczę, no co ja mam zrobić, żeby, żebyś ty do mnie, człowieku, przeszedł? Mm.
Dwóch prawych pomocników, ale nie mam żadnego skrzydłowego i w sumie, w sumie to jest problem. Wszyscy oczywiście rozwinięci. No i pierwszy mecz, y, jaki zagramy, to będzie z F C Luzern. Tak więc mam nadzieję, że wygram go na symulacji, bo jest to kariera menadżera, a nie kariera, y, normalnej gry i tak dalej. Oczywiście będą się pojawiać na pewno normalne mecze, ale to takie Liga Mistrzów, yy, i, i, i to tyle na pewno. Bo tam oczywiście musimy walczyć o pieniądze tak naprawdę, bo jak wygrywamy Ligę Mistrzów czy coś, to dostajemy dużą kasę. No i oczywiście gramy już w dziesiątkę w jedenastej minucie czerwoną kartkę otrzymał Zufi. No i mamy jeden do zera. Delgado strzelcem bramki w czterdziestej drugiej minucie i niestety wyrównanie w pięćdziesiątej ósmej Arizala. Więc ten mecz zakończy nam się remisem jeden do jednego. Szkoda bardzo, szkoda tego meczu, bo dzielimy się punktami z F C Luzern. Zobaczmy tabelę. Tak wygląda tabela. Jest tylko dziesięć drużyn, y, w tej lidze, więc sezon będzie naprawdę krótki. Ale mam nadzieję, że udany. Y, przynajmniej w pierwszej piątce będziemy. Oczywiście tylko dwie drużyny tutaj przegrały. F C Thun i F C Vaduz. Zauważcie, że tu praktycznie wszyscy mają F C oprócz, y, Grasshoppera i, i Young Boysów. Tak więc, y, przejdziemy sobie za momencik do kolejnego spotkania. Y, tym razem przyjdzie nam się mierzyć z, z drużyną z Young Boys. Y, zobaczmy tylko skład, jak tutaj to wygląda. Musimy oczywiście wpuścić kogoś innego za Zufiego. Tu mamy jeszcze prawego pomocnika i to dosyć dobrego, więc robimy zmianę za Kalle. E, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest ciekawego do zmian. E, sześćdziesiąt siedem nie. Ale tak naprawdę przydałoby nam się kogoś kupić, bo, bo tam nie mam za dobrego, e, za dobrego składu pomocy chyba. W sumie zobaczmy. Środkowy pomocnik by nam się jakiś przydał. Taki z siedemdziesiąt parę. I oczywiście prawy obrońca. Więc szukamy prawego pomocy, prawego obrońcę i, I jakiegoś tutaj... Że ten Watmore nie chce przejść, no co za... Co za dziad. Spróbuję go jeszcze raz... Yy... Jeszcze raz go spróbuję tutaj. Może na wypożyczenie by przyszedł. Albo w sumie nie. W sumie ja go kupię yy, za większą kwotę. Może wtedy... Może wtedy by przeszedł. Dwa i pół tysiąc, yy, dwa i pół miliona dam za niego, więc może, może za większą kwotę dałoby radę go pozyskać. I znajdźmy jakiegoś yy, pomocnika środkowego. Yy, tutaj nam wyszukało wszystkich chyba, na których nas stać, więc musimy go jakiegoś tutaj wyszukać dobrego. Yy, to tu jest jakieś Arabusy. Arabusów to ja nawet nie chcę w składzie. Jest Alan, który jest już stary, ale ja chcę trochę ten skład odmłodzić. Hamid Altintop. Jakiś Ruben. Pamiętacie kiedyś te herby? Bo mi się przypomniała kiedyś polska ekstraklasa. Yy, bodajże w którejś Fifie były właśnie nieoryginalne herby i chyba Bełchatów albo, albo jeszcze nie wiem, czy Groclin był. To miał właśnie taki herb. Zobaczmy dalej. Aquiliani. Przydałoby się jakiegoś pozyskać młodego tutaj, bo Maximilian Arnold. Yy, zobaczmy go. Zapytajmy się. Dawid Babuński, on jest z Barcelony B. Barry Banan też może być y, dobrym zawodnikiem, więc dodamy go. Migien Basza. Basza też tutaj dodamy. Adrian Basta to jest jakiś dziad. Y, spróbujemy sobie tutaj y, zagrać spotkanie z y, Young Boys.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, druga minuta i już strzelamy bramkę. Jest remis, y, w dwunastej minucie Nuzolo, a oczywiście strzelcem bramki w naszym zespole został Delgado. Czerwona pierwsza kartka dla zawodnika z Young Boys. No ładnie tutaj Embolo strzela bramkę, ale nie, nie, nie fajnie, bo mamy kontuzję bramkarza. Zobaczmy, jak się skończy to spotkanie. Oczywiście wygrywamy dwa do jednego po ciężkich bojach, ale niestety Waclik, y, doznał kontuzji. Oczywiście pewnie jakiejś groźnej, bo jest karetka, więc nie jest za ciekawie. pięć miesięcy nie będziemy mieli dobrego bramkarza, więc, y, to nas będzie wykluczało z jakiejkolwiek tutaj, y, dobrej gry. Ja spróbuję pozyskać tego Barry'ego Banana. Y, i jeszcze po-, y, spróbuję tego Baszę. Zobaczymy, który będzie lepszy. Który, który oczywiście też przejdzie, bo to też nie jest tak, że od razu, od razu nam ktoś przejdzie, ale z tego niestety piłkarza musimy zrezygnować, bo jest on wart trzynaście milionów, więc raczej odpada. O, i ten przy-, aha, on wcześniej też przyjął, tylko po prostu, yy, tylko po prostu chciał lepsze warunki. Ale ja ci, człowieku, daję kluczowego i ty będziesz grał w moim składzie. A on niestety nie chce zawsze przejść i jest dupa, więc, yy, będzie ciężko. Transferu przyjęta. Bolton też przyjął. Więc postaram się tego jeszcze pozyskać. Yy, zobaczmy, Barry Banan. Jestem ciekaw, jaki ma overall, ale na pewno siedemdziesiąt parę. Yy, zobaczmy, ten też przyjął. A później będziemy po prostu odrzucać, y, zawodników, którzy nie przejdą albo, albo będą chcieli przejść, a Duncan Wetmore niestety... Aha, on ma pięćdziesiąt osiem overalla i dlatego... I dlatego on ma osiemdziesiąt sześć, y, po prostu zbugowany zawodnik, no bo sami widzicie, overall mały, a, a w innej karierze po tam drugim sezonie czy coś ma, ma zdecydowanie więcej. No i tymczasem, y, będziemy mierzyć się z Zurichem, który jest, y, o jedno oczko wyżej od nas. I jeden z zawodników chce, chce zagrać tutaj, y, ten Kala, więc go wpuszczę. Zobaczymy, jak się sprawdzi. I wpuścimy Zufiego, ale tutaj zrobiłem jeden pewny błąd.
Właśnie taki. A nie, to Suchy grał. Nie Iwanow, dobra. Tutaj zrobimy takie zmiany. Aha, no i niestety muszę bramkarza tutaj wywalić, bo ma kontuzję. Szkoda. I nie wiem, czy jakiegoś bramkarza nie pozyskam. W sumie, bo żaden z pomocników nie chce przejść. A dobry bramkarz to też podstawa. Kogo oni nam tutaj proponują? Może kogoś z ekstraklasy. Może nam się uda pozyskać jakiegoś dobrego. T-Mobile Ekstraklasa. Yy, Buricia. Spróbuję Buricia pozyskać. Na razie za niego dwa miliony. I spróbuję Drągowskiego. Drągowski też yy, jest dobrym bramkarzem. Spróbujmy go za trzy. On jest młody, bo on ma szesnaście lat tylko. Więc w sumie, w sumie można by było go pozyskać. I Kuciaka zobaczymy. I Kuciaka, za którego damy cztery miliony. I oczywiście zagramy sobie, yy, znaczy zagramy, zasymulujemy sobie jeszcze jeden, jedno spotkanie tutaj z Zurichem. Zobaczymy, jak, yy, jak nam się uda, czy uda nam się w ogóle wygrać to spotkanie. Pierwsza żółta kartka, dziesiąta minuta, Suchy. No i Embolo strzela bramkę. Mamy jeden do zera dla Baselu. Yy, niestety kontuzja Delgado. I druga bramka Embolo. A jest już raczej mecz wygrany, bo zostało dziesięć minut do końca. I trzecia bramka Embolo, więc, yy, więc mamy hat-trick. I na koniec jeszcze strzelił Fedele z y, Zurichu. Tak więc mecz zakończy nam się wynikiem trzy do jednego. Yy, zobaczmy jeszcze tylko yy, tutaj siedem dni. Zobaczmy, czy jakiś z bramkarzy będzie chciał przejść yy, do naszego zespołu. Tutaj ktoś chce kupić Fabiana Schara, ale my niestety go nie sprzedajemy.
Jest na razie za dobry. A tracić takiego zawodnika to też by, by było za ciężko. Myślę, czy Drągowski, czy, czy Burić, ale chyba Drągowski, przy nim zostanę. Dam mu dziesięć tysięcy, bo wiem, że on się rozwinie. Bo mam go w innej karierze, tak więc yy, Kuciak też, ale nie, niestety Kuciak odpada. Ja chcę Drągowskiego, więc yy, na pewno go kupię. Yy, Delgado chce przesiedzieć na trybunach. Dobra, spoko. Dlatego wpuścimy tego, który chciał wejść, czyli Ajeti. I ostatni, i ostatni yy, meczyk z yy, F C Vaduz na ten odcinek. Zobaczmy, dziesiąta minuta, na razie zero do zera. Jest pierwsza bramka Szara w dwudziestej trzeciej minucie dla Bazylei. Po rzucie karnym. Oczywiście druga bramka Ajeti w czterdziestej pierwszej minucie. Trzecia bramka y, Gashi, sześćdziesiąta druga minuta. Czwarta bramka Gashi. No i koniec meczu. Wygrywamy cztery do zera z F C Vaduz. Jest ciekawie, bardzo ciekawie jest. No i mamy bramkarza. Zobaczcie, mamy bramkarza, który na pewno wyląduje w pierwszym składzie mojego zespołu. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z serii kariery menadżera z FIFA piętnaście na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę, komentujcie, y, ten oczywiście odcineczek, y, doradzajcie jeszcze, kogo mam kupić. Y, może już w następnym okienku transferowym, a może jeszcze w tym. Tak więc trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.